Jeżeli planujecie zakup lampy wiszącej Myco z Chorsa, to zapraszam Was do oglądania tego filmiku, bo pokażę Wam tutaj, jak ona wygląda, opowiem, jakie są warianty i jakie parametry ma ten produkt. Ja mam na imię Mariusz, jesteście na kanale Lampomat, to jest kanał sklepu z oświetleniem, który znajduje się pod adresem lampomat.pl, a także stacjonarnie w Poznaniu na ulicy Janickiego 25C przez LU7. Jeżeli interesują Was oprawy oświetleniowe marki Chors, to dobrze trafiliście, bo ostatnio na ich temat dosyć dużo piszemy na naszym blogu pod adresem lampomat.pl/blog, a także wrzucamy trochę filmików na naszym kanale YouTube. Gdybyście na przykład chcieli zobaczyć szynoprzewody trójfazowe z Chorsa, wpadajcie do naszego sklepu w Poznaniu. Mamy tutaj wszystkie reflektorki na ekspozycji zamontowane, a teraz przechodzimy sobie do tego modelu Myco. Zobaczcie, tak to wygląda. Lampa wisząca z modułem LEDowym, który jest ukryty tutaj pod kloszem, pod tą przesłoną. I teraz tak, macie lampę w wersji o średnicy tego okręgu, który ma 12 cm, może mieć też 16 cm, tak jak ten, i 30 cm. I teraz wersja, która jest na 12 cm, nie ma takiej przesłony, tylko ma soczewkę. Natomiast wersje na 16 i na 30 cm mogą mieć przesłonę i ta przesłona jest w trzech wersjach. Możecie sobie wybrać jaką chcecie. Więc tutaj mamy przesłonę soft, czyli taką mleczną, ona rozprasza światło. Oprócz tego macie jeszcze przesłonę pryzmatyczną albo soft prism, czyli takie połączenie tej mlecznej i tej pryzmatycznej, czyli z takimi oczkami. One przepuszczają trochę więcej światła, jednocześnie sprawiają, że ono mniej razi w oczy, mają taki aspekt dekoracyjny. Wrzucam Wam tutaj zdjęcie, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda. Wysokość tego okręgu to jest niecałe 5 cm, razem z tą nóżką macie 10 cm, do tego macie 1,5 metra przewodu. Jeżeli chcecie, to bez problemu Chors Wam ten przewód wykona dłuższy albo krótszy. I do tego macie podsufitkę, zobaczcie, ona ma też około 5 cm, bardzo fajnie wygląda, jest tak zaokrąglona. Tutaj mamy taką nakrętkę, ona służy do montażu i zaraz Wam pokażę, jak to się montuje do sufitu. O, odkręcamy ją sobie, ściągamy tą blachę. Tutaj to montujemy do sufitu. Zobaczcie, macie takie dwa otworki, tutaj wchodzą główki od śruby, później przesuwacie, już lampa jest łatwo zamontowana, kabelki sobie tutaj podłączacie do kostki, tu macie zasilacz, gdyby się coś zepsuło.
to ten zasilacz możecie wymienić. Co ważne, tutaj mamy zasilacz z możliwością ściemniania przez triak i ten zasilacz ma zabezpieczenie antyflickeringowe, czyli przy regulacji natężenia światła nie będziecie mieli efektu migotania. Migotanie to jest taki efekt, którego wasze oczy nie dostrzegają, ale wasz mózg już to dostrzega i może wywoływać zmęczenie. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej na ten temat, wejdźcie sobie na nasz kanał YouTube, poszukajcie filmiku na temat flickeringu albo poszukajcie sobie takiego wpisu też na naszym blogu. Oprócz wersji ze ściemniaczem triakowym możecie też dokupić tą lampę ze sterownikiem DALI i wtedy przez zdalne sterowanie sobie kontrolować na przykład natężenie światła albo tworzyć różne harmonogramy. Lampa w tej wersji 16 cm ma około 1000 lumenów i około 12 W poboru, czyli całkiem dużo daje światła, ale pamiętajcie, że ta przesłona trochę tego emitowanego światła pochłonie. Jeżeli to jest przesłona soft, to będzie około 30%, a jeżeli to jest pryzmatyczna, no to wydaje mi się, że około 15%. Macie do wyboru barwę światła ciepłą na poziomie 2700 kelwinów albo 3000 kelwinów i możecie też wybrać barwę światła neutralną. Współczynnik oddawania barw, czyli to, co w Chorsie lubimy najbardziej, bo tamte współczynniki są mega wyśrubowane. Tutaj wynosi CRI 95, czyli naprawdę bardzo wysoko i dzięki temu kolory oddawane są no bardzo wiarygodnie przy tym modelu. Super ta lampka wygląda. Zobaczcie sobie nawet na ten detal, którego raczej nie będziecie widzieć, kiedy ona będzie zawieszona w ten sposób, ale patrzcie, no moim zdaniem ten taki, nie wiem jak to nazwać, czy takie ramionka, czy takie uwypuklenie z tej strony, no to już wygląda nawet super. Bardzo fajny kształt, bardzo ta lampa jest taka smukła, brakuje mi słów, żeby ją opisać, ale naprawdę wygląda pięknie, nic dziwnego, że ten model cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Pokażę Wam jeszcze, jak ona wygląda w wersji na 12 cm z soczewką, bo akurat taką samą lampę myco, tylko na sztywnej nóżce mamy zamontowaną na szynoprzewodzie w naszym sklepie. A tutaj mamy lampę myco o średnicy 12 cm w wersji z soczewką. Przekręcenie zmienia kąt świecenia i ta lampa jest na adapterku do szynoprzewodów trójfazowych. Ona jest zamontowana w naszym sklepie. Jeżeli chcecie ją sobie zobaczyć na żywo, to wpadajcie do nas na Janickiego. Możecie ją zamówić w dowolnym kolorze. Podstawowe, no to wiadomo, czarny, biały oraz szary, ale możecie podać sobie każdy inny kolor, to Chors Wam to pomaluje, tylko musicie pamiętać, że około miesiąc na taką lampę trzeba czekać, więc możecie skonfigurować sobie długość tego przewodu, możecie skonfigurować, czy ona ma być na szynie, czy na suficie, czy może nawet w suficie podwieszanym. Możecie wybrać barwę światła, możecie wybrać kolor obudowy, możecie wybrać ściemnianie, czy zdalne sterowanie, możecie wybrać szerokość tego okręgu i możecie wybrać typ przesłony. Wszystko to możecie sobie skonfigurować Na przykład jeżeli skontaktujecie się ze mną albo wpadniecie do naszego sklepu, ja Wam powiem, ile taki wariant będzie kosztował. Ta tutaj wersja czarna w barwie światła ciepłej ze ściemnianiem triakowym, ona kosztuje około 1000 zł. To było na tyle. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, no to zostawcie łapkę w górę, a jak już klikniecie łapkę w górę, to być może pojawi Wam się taka możliwość podbicia tego filmiku, no to proszę bardzo, dawajcie podbicie, będę za to bardzo wdzięczny. Jeżeli interesują Was lampy, szynoprzewody, jakieś porady oświetleniowe czy taśmy LEDowe, no to zasubskrybujcie sobie nasz kanał, będzie Wam łatwiej kupić oświetlenie albo dobrać je dla swoich klientów, jeżeli zajmujecie się projektowaniem wnętrz. Dzięki jeszcze raz za obejrzenie. Cześć!